Chcę on najważniejsze i najcenniejsze To co najpiękniejsze dla nas, szczęście, rodzina, miłość wygrana Na kolana padam tylko przed Bogiem, przed więc nie wiem, że klęknę na glebę Przy tobie mam moc w sobie, on nakroczy ze mną, a siła w żyłach pływa na pewno Szacunek, respekt, braterstwo, jedność, pomoc na dłoń, przyjaźń i pewność Lecz kiedy trzeba to tą samą ręką co to bezwzględność, kiedy świat gryzie jak pies ciekły? On przypomina tobie, że ty też masz zęby. To nie tak, żeby brać to co dają, tylko ambitni na podium stają. Mierzyć wysoko i wierzyć w to mocno, nawet jak przegrasz, zostaje ci godność. Dzięki niej stajesz i biegniesz dalej. Prosto do celu, by w końcu go osiągnąć. Tylko z bajek wygnano realia, a tu poznajesz co to jest prawda. <S critically> jesteś i póki biegniesz, cel jest przed tobą i skąd w końcu tam będziesz. Będzie, będziesz, będziesz. dopóki, dopóki, jest. dopóki do jesteś, jest. He, dopóki jesem. jesteś, jesteś. He, dopóki jesteś. przez wysiężyć codzienność, aby w nocy odetchnąć I zabić złe myśli, poczynając im gardła Wiem, że śnisz o tym, co noc od dawna Wypij za tych, którzy z nami już nie mogą Nie będą mieli drugiej szansy zacząć na nowo A ty tu jesteś, oddychasz i marzysz I nadal jeszcze masz siłę, by walczyć Stań wyprostowany, nawet kiedy serce krwawi Zeterminowany do łamania swoich granic Świadom, czegoś pragną, to nie staną ci na drodze Ci, którzy sami nie są świadomi swych dążeń Muzyka leczy mnie i oddycham, znajduję jest. Rzeczy samej wśród osób na ulicach. Jestem, więc myślę, więc mogę wszystko. wszystko. Dopóki Wielu jesteś, wierze. wszystko ma przyszłość. Dopóki biegniesz, przyszłość, przyszłość jest blisko. To, czego pragniesz, się Wielu znajdzie. Tylko że pies nie gryzie, się. więc warczę wściekle. wściekle i biegnę Nie mam siły, by ogonić szczęście. Nie będę kumple wściekł, o jest siła nie jestem Czy też przekływ uśmiechu. dopóki jestem, jestem. Na dopóki jestem, dopóki jestem.